Cześć, witam Cię na moim kanale InMatematyka. Na tym filmie zaczniemy sobie omawiać egzamin ósmoklasisty, który był w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. A zanim to zrobimy, chciałem Cię zaprosić do mojego kursu, który stworzyłem właśnie dla osób, które przygotowują się do egzaminu ósmoklasisty. Kurs jest online, więc możesz korzystać z niego kiedy chcesz i gdzie chcesz. Zawiera wszystko to, co pojawia się na egzaminie, a co najważniejsze, wszystko jest wytłumaczone w łatwy sposób, co możesz sam sprawdzić, ponieważ na stronie inmatematyka kropka p l znajduje się lekcja pokazowa. Teraz możemy przejść do zadania pierwszego. Mamy tutaj zadania prawda, fałsz. W ankiecie wzięło udział osiemdziesięciu uczniów. Stąd wiemy, że czworo spośród ankietowanych zaznaczyło odpowiedź żadne z wymienionych. Tu mamy żadne z wymienionych, jest to pięć procent. Więc piszemy sobie, że pięć procent jest to cztery i szukamy stu procent, czyli sto procent będzie to x. Czyli x równa się, tutaj na krzyż łączymy, kreska ułamkowa i u góry będzie to, co nie łączy się z x, czyli cztery razy sto. Na dole będzie to, co łączy się z x, czyli pięć. Tu możemy skrócić, tu będzie jeden, tu będzie dwadzieścia, czyli cztery razy dwadzieścia jest to osiemdziesiąt, czyli było osiemdziesięciu uczniów, czyli tu piszemy prawda. Filmy fantasy wybrało o dwadzieścia uczniów więcej niż uczniów, którzy wybrali filmy przyrodnicze, czyli mamy filmy fantasy, tutaj mamy czterdzieści procent oraz filmy przyrodnicze mamy tutaj piętnaście procent. Tu wiemy, że pięć procent jest to cztery, czyli dziesięć procent będzie to dwa razy więcej niż tutaj, czyli będzie osiem. Tu mamy czterdzieści procent, czyli robimy cztery razy osiem jest to trzydzieści dwa. Tu mamy piętnaście procent, więc robimy dziesięć procent plus pięć procent, otrzymamy piętnaście procent, czyli cztery plus osiem jest to dwanaście. I teraz robimy trzydzieści dwa minus dwanaście równa się dwadzieścia, czyli tutaj też piszemy prawdę. Jeśli film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę, a jak masz jakieś pytanie do tego zadania, to śmiało zostaw komentarz.